Ała, moja noga, Natalia, pomocy! Ała! Ratunku, nic ci się nie stało, Natalia, pokaż, co się stało! Co się stało? Proszę usiąść, proszę usiąść. Ała, ała, moja noga, kim ty jesteś? Pies mnie ugryzł!
Dla zawodowych ratowników takie okoliczności są chlebem powszednim.
Ała, boli!
Z takimi sytuacjami możemy się spotkać wszyscy i wszędzie, ale nie każdy wie, jak w chwili zagrożenia życia należy udzielić pierwszej pomocy.
Te działania, które mamy do wykonania, one ulegają jakiemuś takiemu troszkę uproszczeniu, czyli świadek zdarzenia dzisiaj nie musi za wszelką cenę wykonywać oddechów, prawda? Bo jeżeli nie może albo nie chce, bo nie ma maseczki do sztucznego oddychania, to ma prawo odstąpić od oddechu. A jeszcze jak spojrzymy na standardy z dwa tysiące piątego roku, to to było konieczne.
Kształtowanie odpowiednich postaw już od najmłodszych lat może okazać się bezcenne. Tym właśnie zajmują się społeczni instruktorzy młodzieżowi, którzy w zakresie pierwszej pomocy medycznej szkolą nawet przedszkolaków.
Naprawdę dzieciaki bardzo dużo zapamiętują i aż jesteśmy sami zdziwieni. E, uczymy też w szkołach, e, w podstawówkach, w gimnazjach prowadzimy jakieś e, pokazy, także na jakichś festynach, e, gdzie no, możemy pokazać czy R K O i tak dalej. E, I oczywiście właśnie też współpracujemy tutaj z P C K przy organizacji Mistrzostw Pierwszej Pomocy.
Liczy się czas, dokładność i bezpieczeństwo zarówno poszkodowanego, jak i udzielającego pomocy.
Zaciskam skrzydełka nosa i wykonuję dwa wdechy ratownicze.
Zabezpieczenie miejsca wypadku znacznie ułatwi wykonanie potrzebnych czynności.
Zdrowy ratujący to jest dobry ratujący według takiej zasady i dlatego też zanim e, cokolwiek zrobimy, musimy zadbać o to, czy nie ma żadnego wycieku paliw, żadnych ostrych e, narzędzi niebezpiecznych dla nas e, czy rzeczy, wylotu gazu, gdyż musi, musimy zadbać o własne bezpieczeństwo przede wszystkim na początku.
Zgodnie z tymi zasadami, podpartymi niekiedy wskazówkami starszych kolegów i koleżanek, uczniowie gimnazjów oraz podstawówek walczyli o tytuł rejonowych mistrzów pierwszej pomocy. Sędziowie zwracali uwagę na każde zachowanie ratujących.
Ponieważ są to zawody, gdzie wdrażamy do pełnego schematu postępowania ratunkowego, więc oceniane są bardzo szczegółowo, brane są pod uwagi, pod uwagę drobiazgi, czyli ta ocena miejsca zdarzenia, zabezpieczenie siebie, zabezpieczenie miejsca zdarzenia, założenie rękawiczek, później rozpoznanie urazu, udzielenie tej pierwszej pomocy, wezwanie pogotowia.
Wyniki dzisiejszych zawodów nie niepokoją. Uczestnicy znali najważniejsze zasady udzielania pierwszej pomocy i potrafili wcielić je w życie. Jutro w tej dziedzinie, również w gimnazjum numer siedem, sprawdzą się uczniowie szkół ponadgimnazjalnych.